Witajcie na moim kanale SoulMedica. Spotykamy się tutaj jak co tydzień. Ja nazywam się Monika Leśnikowska-Marciniak, jestem psychologiem i terapeutą. Ponieważ zbliża się majówka, zobaczymy, czy pogoda dopisze, ale na pewno postarajmy się, żeby dopisał nam dobry humor, żebyśmy odpoczęli, oderwali się myślami od pracy, od różnych obowiązków, postarali się tak czy owak spędzić więcej czasu na łonie natury. I ten czas właśnie odpoczynku myślę, że jest też takim dobrym momentem na to, żeby pomyśleć sobie, jak my się odnajdziemy w powrocie do normalności, bo on nadchodzi wielkimi krokami. Widzimy, że pomalutku ta ciężka choroba, która tak poraniła świat, pozamykała nas w domach, ta ciężka choroba wydaje się, że się wycofuje i wracamy do życia, wracamy do normalności takiej, jakiej pragniemy, za jaką tęsknimy, o której na pewno przez te ponad rok myśleliśmy, zastanawialiśmy się, kiedy to nastąpi, kiedy wreszcie będziemy od tego uwolnieni. Wydaje się, że to powoli się do nas przybliża. I zobaczcie, że przez ten ponad rok my unikaliśmy bliskości, kontaktów, nie, poda- nie podawaliśmy sobie rąk na przywitanie, nie przytulaliśmy się do, do siebie, a więc y, ta cała sytuacja spowodowała też ogromne, y, ogromnie mocno, można powiedzieć, wpłynęła też na nasze zdrowie psychiczne, tak? Taka społeczna abstynencja, y, jak wiadomo, niesie ze sobą bardzo wiele różnych negatywnych skutków. Jak będzie wyglądał nasz powrót do normalności? Kochani, przede wszystkim nie słuchajcie tych wszystkich fałszywych proroków, którzy występują w różnych mediach i mówią nam, że powrót do normalności nie jest już możliwy, że już nigdy nie będzie tak jak wcześniej, że musimy się z tym pogodzić. To są kompletne, kompletne bzdury, dlatego że ludzkość zawsze po okresach różnego rodzaju właśnie, czy to pandemii, czy nawet wojen ciężkich, ludzkość zawsze wracała do normalności, bo taka jest natura człowieka, taka jest natura człowieka, że nie da się człowieka zamknąć po prostu w jakimś nieszczęściu, w jakiejś izolacji.
To, że nam jest trudno wyobrazić sobie powrót do tej normalności, wynika z takiego błędu poznawczego, które, który psychologia nazywa błędem zakotwiczenia. Na czym polega ten błąd poznawczy? Ano na tym, że ludzie przywiązują dużo większą wagę do tego, co, jaką informację yy, usłyszeli jako pierwszą, prawda, jaką otrzymali na dany temat i yy, na podstawie tej pierwszej informacji formułują swoje myślenie, swoje plany. Ciężko nam zatem wyobrazić sobie tę normalną przyszłość, dlatego że, dlatego że jesteśmy, można powiedzieć, psychicznie zakotwiczeni w teraźniejszości, tak? Gdzie cały czas te zachowania związane z bliskością są niewskazane albo wręcz zabronione. A więc ponieważ jesteśmy zakotwiczeni w tym, co teraz, trudno nam wyobrazić sobie taką przyszłość, jaką przecież wcześniej przez całe nasze życie towarzyszyła nam, prawda? Trudno nam wyobrazić sobie, że jedziemy znowu zapełnionym po brzegi autobusem i się tym nie przejmujemy. Trudno nam wyobrazić sobie, że idziemy na koncert pełen ludzi. Trudno nam wyobrazić sobie, że bez najmniejszego problemu spędzamy gdzieś gromadnie czas. Ale to, tak jak mówię, to jest błąd poznawczy, który właśnie nazywamy zakotwiczeniem. Kochani, w nauce mamy bardzo wiele dowodów na to, że długotrwał, że nigdy nie było takiego długotrwałego wpływu epidemii na ludzką psychikę. Dobrym przykładem na to jest często wspominana grypa hiszpanka, kiedy to ludzie natychmiast przestali nosić maseczki, natychmiast wtedy, kiedy ustąpiło jakiekolwiek zagrożenie i wrócili do normalności. Ludzki organizm, pamiętajmy, że rozwija się tylko w bliskości z drugim człowiekiem, w bliskim kontakcie. My potrzebujemy bliskości po to, żeby żyć, żeby się rozwijać, a więc możemy powiedzieć, że bliskość to jest takie nasze społeczne D N A, prawda, bez którego nie istniejemy. Natomiast myślę sobie, że patrząc przez pryzmat ostatniego roku i tego, co nas spotkało, warto przemyśleć sobie nasze relacje, dokonać przeglądu naszych relacji, z kim my mieliśmy najczęstszy kontakt w tym czasie, najbliższy kontakt, tak? Kto nas słuchał, kto nas pocieszał, kto nas wspierał, kto się nami interesował, Kto okazywał nam to, że nas kocha, że jesteśmy dla, nie, dla, nich, dla tej osoby kimś bliskim. Warto się zastanowić. Być może też były takie osoby w naszym otoczeniu, które pomimo tego, że wszyscy znaleźliśmy się przecież w takim ciężkim czasie, czasie niosącym ze sobą realne zagrożenie życia i zdrowia, to być może nawet w takim, w takich trudnych czasach znalazły się osoby, które skrzywdziły nas, tak? Nie, nie bacząc na to, w jakiej trudnej sytuacji jesteśmy. Być może były osoby, które się od nas odwróciły, które pokazały nam totalną obojętność na wszystko, co nas spotyka. Myślę, że warto dokonać takiego właśnie przeglądu relacji, żeby wejść w tą nową sytuację, normal, w tą normalność już na czysto, można powiedzieć, tak? Podziękować, pożegnać się z ludźmi, którzy zawiedli nas i wręcz pogłębiać, starać się pogłębiać te relacje, które okazało się, że były ważne, że przetrwały, że były dla nas oparciem i pocieszeniem w trudnych chwilach. My doświadczyliśmy długotrwałej izolacji. Był to swoisty test dla nas, a więc również zobaczyliśmy, na ile jesteśmy zdolni do tego, żeby spędzać właśnie czas w małych kręgach, na ile jesteśmy gotowi do pomocy innym ludziom, na ile doświadczamy sami tej pomocy. To też nam pokazuje bardzo dużo, jakie relacje panują w naszych rodzinach, w naszych związkach, w naszych małżeństwach, jak to wszystko wyglądało, prawda? Więc tu warto powyciągać wnioski. Zastanow- możemy też zastanowić się, o czym myśleliśmy najczęściej w tym trudnym czasie, tak? Bo y, jest takie powiedzenie, że to, o czym najczęściej y, myślimy, to w jakimś sensie tym się stajemy. A więc co skupiało nasze myśli? Czy to, co skupiało nasze myśli, to było coś, co nas rozwijało, czy wręcz przeciwnie, być może było to coś takiego, co nas pożerało, co nas bombardowało różnego rodzaju lękami, a może to było coś, co nas rozpraszało, a może to było coś, co nas osłabiało. Warto się temu przyjrzeć. Czego w ogóle dowiedzieliśmy się o swoim życiu umysłowym, o swoim życiu duchowym.
W tym ciężkim czasie, w tym minionym roku, można powiedzieć, zobaczyliśmy zupełnie inny świat, zupełnie inny świat. I przeczytałam takie zdanie gdzieś w internecie, bardzo mi się spodobało, że być może symbolem pandemii powinny stać się w związku z tym oczy. Oczy ponad maseczką, oczy odkryte, oczy widzące, oczy, oczy patrzące, obserwujące, co zobaczyliśmy, co nam ten czas trudny pokazał, co myśmy zobaczyli, czemu się przyglądaliśmy, co właśnie zaobserwowaliśmy. Z badań rozmaitych prowadzonych na całym świecie wynika, że trzy na cztery osoby na całym świecie pragną znaczących zmian w swoim życiu osobistym. W Polsce siedemdziesiąt dwa procent osób dorosłych objętych tym badaniem właśnie zobaczyło, że bardzo, bardzo potrzebuje zmian osobistych, zmian w życiu osobistym. A więc też warto odpowiedzieć sobie na pytanie, czy my również zaliczamy się do tej, do tej grupy. Powiedziałam o tym, żeby nie wierzyć tym różnym fałszywym prorokom, którzy straszą nas, że nigdy nie będzie już tak, jak było wcześniej. Będzie normalnie, będziemy się spotykać, będziemy się przytulać, będziemy się odwiedzać, będziemy wyjeżdżać bezpiecznie na wakacje i zwiedzać świat. Będziemy bez problemu chodzić do kina, do teatru, na koncerty. Będziemy, ci z nas, którzy są osobami wierzącymi, będziemy gromadnie uwielbiać Boga w naszych kościołach. To wszystko otwiera się przepięknie po czasie smutnym, po czasie pełnym łez dla wielu rodzin, dla, dla wielu osób. Ja na pewno, ponieważ powiedziałam o tym, że takim symbolem czasu, który odchodzi, mogą być nasze oczy, ja na pewno zrezygnuję z oglądania różnych stacji telewizyjnych czy serwisów internetowych, które przez ten ostatni rok mnie starały się przestraszyć, które, z których biła rozpacz, przerażenie, nie było żadnej nadziei, nie było żadnych pozytywnych komunikatów, nie było tam niczego, co by człowieka pocieszało, co by dawało mu nadzieję. Nie chcę na to więcej patrzeć, nie chcę tego oglądać, to jest moja osobista decyzja, mam do niej pełne prawo. A więc również zachęcam Was, żebyście dokonali nie tylko przeglądu relacji, ale również przeglądu tego, Co, jakie mamy źródła informacji, co wpuszczamy, że tak powiem, do naszej głowy, do, jakie obrazy dopuszczamy do siebie, na co chcemy patrzeć, na co już nie chcemy nigdy więcej patrzeć. A więc na koniec warto może jeszcze zacytować Koheleta, który tysiące lat temu powiedział, że jest czas burzenia i jest czas budowania, jest, jest czas płaczu i czas śmiechu, czas zawodzenia i czas pląsów. I kochani, otwórzmy się na życie, otwórzmy się na radość, na pocieszenie, na łagodność, na to, żeby już nie płakać, już się nie bać, tylko otworzyć się na to wszystko, co jeszcze przed nami, co życie nam niesie i co jest pozytywne, co jest dobre, co jest budujące. Do zobaczenia.